Witam Was, Tomek Kieczka, REGIO. Dziś chciałem Wam przedstawić komplet piłkarski REGIO Freestyle. Często przy zamówieniach z Waszej strony zadajecie pytanie, jak zamówić freestyle. REGIO Freestyle to komplet sportowy, który tak naprawdę nie ma żadnych ograniczeń w, w kreacji. Dla przykładu, oglądacie mecz piłkarski Paris Saint-Germain A S Monaco. Podobają Wam się stroje A S Monaco. Chcecie mieć komplet piłkarski z poprzecznym pasem, z Waszym logotypem, Waszym sponsorem. Nic prostszego. Wysyłacie zdjęcie, print screena mm, kompletu piłkarskiego, w tym wypadku A S Monaco. Chcecie, żeby ten pas był poprzeczny, wszystkie logotypy przesyłacie do nas na maila. Nasz grafik przygotowuje specjalną wizualizację z tym modelem, z Waszymi nadrukami, z Waszymi logotypami. Po czym wysyłamy taką wizualizację do Was z prośbą o akceptację. Wy jednak twierdzicie na przykład, że nie chcecie, żeby to był poprzeczny pas biało-czerwony, chcecie, żeby był biało-zielony. Nic prostszego, robimy poprawki, Wasza akceptacja i startujemy z produkcją. Ot wszystko.